Siema, z tej strony Kosiara, witam was w kolejnym odcinku z Knacka. No i co, dzisiaj będziemy walczyli już z bossem Robot Gundahara. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie walka. No i co, zapraszam do odcineczka. Dobra, tutaj mieliśmy w ostatnim odcinku tą cutscenkę już, więc sobie ją pominiemy jak najbardziej. No i co, mordeczko, nie zapomnij też zostawić łapeczki w górę i subika na kanale, żeby nie ominęły cię kolejne odcineczki.
Jeszcze nie jest za późno, Knack.
No i dobra, mamy robocika.
Dołącz do mnie, a razem wytępimy ludzkość.
O Jesus Christ, jaki on jest szybki.
Lepiej bądź czujny.
Trzyma nawet gordę. Dobra, ale wystarczy, że po prostu będziemy robili uniki przed nim.
Do ataku!
Dobra, tak nie ma co go atakować, widzę, czyli będzie trzeba robić po prostu uniki przed nim. Okej.
Zrezygnuj! Jesteś słaby, podobnie jak ludzie, którym służysz.
Oho, coś ładuje tam. Co to było?
Odwrót! To już jest koniec!
Dobra, ale walka nie jest jakaś, nie wiem, nie wiadomo jaka. O kurcze. Ole mi przywalił. Dobra, próbujmy jeszcze raz.
Przygotuj się na porażkę!
Ile on ma tych pocisków? Dobra, bo zaraz zginę. Nie chcę przekombinować. No to ginę. Kurde. Dobra, ale w miarę możliwości już wiem, jak to wygląda.
Nie uda ci się nas powstrzymać.
Ciekawe, czy walczę nim.
Ułatwiasz mi sprawę! Teraz!
Tak, dobra, to jest jego pierwsza faza.
Stój! Poznałeś już siłę tego robota. Teraz czas na prędkość.
Dobra, przed tym to ja muszę uciekać.
Okej. Dobra, jest walnięty. Trafiłem. Ole mi przywalił. Kurde, znowu ma te naładowane. Będzie łatwa walka. Ani trochę. No kurde!
Masz dość?
Nie mogę go dojechać. Dobra, znowu to gówno używa. Bronił się. Ja pierdzielę, znowu to ładuję.
Taki słabiutki. Odwrót!
Kurczę, ogólnie bardzo słabo.
Zniszczę cię! Nie możesz się ruszyć, tak?
No i fajnie, no i z tego już nie ucieknę, nie?
Ciekawe co teraz.
Kurde, on tą trzecią fazę ma taką nieciekawą.
Podoba ci się mój robot? Zrobiłem go z myślą o tobie.
Tą pierwszą fazę jakoś szybko muszę przejść.
Szarża!
Jest, dobra, pierwsza faza pokonana.
Zrezygnuj! Myślisz, że mnie powstrzymasz?
Muszę uważać na tę jego kulę.
Ten robot jest dużo silniejszy niż ci się wydaje.
I dawaj, dawaj, no. Atakuj. Masz ciosa. Kurde, teraz ma tą specjalną siłę. Wolę jednak do niego nie podchodzić. Dobra, mam już schemat na niego. Jest, pięknie.
Z drogi!
Dobra, trzecia faza teraz.
Zwycięstwo będzie moje! Mam cię!
Kurde. Najgorsze, że z tego już nie mogę uciec, nie?
Drżyj przede mną!
Jest, dobra.
Nie możesz się ruszyć, Knack?
No kurde, nie mogę z tego uciec, no.
Ciekawe, co teraz.
No dawaj, dawaj. Jest, rozwalony? Oho, dobra, mamy cutscenkę. I cyk, samolocik se leci. No dobra, chyba odwrót. Taktyczny odwrót poleciał.
No, jesteśmy gotowi.
I to jak? Knack? Pora zakończyć tę misję. Ruszamy zniszczyć ich armię. Albo to, co z nich zostało. <laughs>
Pamiętajcie, że ten, kto się śmieje, ten się śmieje ostatni, nie?
Gdy już odwiedzi pan Gundahara, spotkamy się na jałowych pustkowiach i znajdziemy ten fresk.
A my z doktorkiem polecieliśmy.
Chodź, Lukasie, czas przygotować się do wyprawy.
To ciekawe, co teraz nas spotka. Oho.
Strzelają do nas!
Niespodziankę. I mamy też nową lokację. Na pewno. A zobaczymy, gdzie się znajdujemy. Ogień w kolorze tęczy. Oj, doktorek chyba nie wyrobi.
Nie mam gdzie lądować. Postaram się przeciągnąć maszynę, kiedy tylko dotrzemy nad klif.
Nie doleci tam. Nie doleci. Chwila grozy. Dawaj do góry. Doktorku. Udało się. Dobra, jesteśmy na jakiejś górze.
Dzięki, Charlotte.
No i teraz.
Knack? Poradzę sobie z silnikiem, ale ponowny start może stanowić problem. Spróbuj odszukać tutaj jakieś relikty. Chyba będziesz musiał zmienić się w olbrzyma.
Okej, tu już mamy kolejny rozdział, więc słuchajcie, dzisiaj też będzie krótszy troszeczkę odcinek, bo chciałem, żebyśmy pokonali tego bossa. Widzicie, że no łatwy tak naprawdę nie był. Trochę trzeba było się naruszać nad tym wszystkim, a tyle, co mogę wam powiedzieć z samego opisu na pewno kolejnego rozdziału, to naprawdę ten rozdział będzie długi. Co najmniej następny odcinek, więc ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika na kanał, z dzwoneczkiem oczywiście, żeby przychodziły wam powiadomienia o filmie. No i co? Trzymajcie się i do następnego. Nara!